Tam z pozytywną energią.
Szczęść Boże, młody człowieku.
Czy ty czujesz to zło, które nas otacza?
Synu, o czym ty bredzisz?
Ja niczym nie bredzę.
Tylko,
Ja przemawiam słowami, dobrą energią zlatującą z mojej planety Zork. Ona przylatuje do mnie. I ja wtedy jestem tylko jej głosem. Nie musicie się bać, gdyż ja jestem dobrem tego świata.
synu, czy myślałeś, myślałeś może kiedyś o egzorcyzmach?
Tak słyszałem. Są to ludzkie sposoby na pozbycie się demona. Jednak ja nie jestem demonem. Ja jestem kosmitą. Ja jestem hybrydą z planety Zork.
Dziękuję bardzo, Karolina. Co łaska oczywiście, co łaska. Bardzo, bardzo dziękuję, Karolino. Bardzo.
Potężna energia wymaga, żebym pozbył się jej.
Potężna energia.
Wynocha zła energio. Pozbądź się z niej.
Powiedz mi, synu, skąd ty jesteś?
Opuść się zło energio.
Dziękuję bardzo za rękę.
Nie obawiaj się. Czeka cię szczęście i dobro.
O łaskę.
Czujesz to, jak napełnia cię dobra energia?
Synu, powiedz mi, skąd ty jesteś?
Jestem z planety Zork. Moje narodziny można nazwać na planecie Ziemia. Lubelszczyzna. Jednak z planety Zork, moi rodzice z planety Zork wysłali sygnał i wtedy powstałem ja. Narodziłem się ja, hybryda.
Synu, proszę.
Otrzymałem masę mocy i teraz widzę to, czego wy nie widzicie.
Synu, bardzo bym cię prosił, abyś udał się do najbliższej parafii, porozmawiał z księdzem, a on z pewnością odprawi takie egzorcyzmy, a jeżeli sam nie będzie miał takiej mocy, to po prostu przyjedzie egzorcysta, który zajmie się tobą. Jeżeli jednak to w niczym nie pomoże, oczywiście tutaj kółko katecheckie zajmie się tą sprawą, przejmie ją i udamy ciebie do najbliższego psychiatryka, żeby pomóc, żeby ci po prostu udzielić pomocy jak najszybciej. Dziękuję, Qualin.
Czuję tą negatywną energię od ciebie. Ty nie rozumiesz, że nadchodzi do ciebie szczęście. Zaprezentuję ci je. Protokół światłości uruchomiony. Nie obawiajcie się, gdyż teraz lecimy na naszą planetę. Nie bójcie się. Pędzimy razem, gdyż szczęście na nas czeka. Nie musicie się bać. Kurs zostaje zmieniony. Płyniemy razem. Zwiększamy tempa. Gdyż ja jestem potężny Zorro z planety Zork.
Synu,
Ja płynę. Ja osiągam moją planetę. O nie. Widzę niebezpieczne asteroidy na naszej kursie. Musimy ich uniknąć, ale nie bójcie się, kochani.
synu,
Wygramy.
dziękuję bardzo.
Unikamy. Nie unikniemy tego. Musimy zwalczyć to. I z drugiej strony. Nie obawiajcie się. Napędza mnie całe szczęście was, które mi wysyłacie.
Rozumiem.
Płyniemy razem na moją planetę. Protokół światłości dezaktywowany. Zorgolot wyłączony. Czy czujesz to szczęście? Czy rozumiesz już, że to nie jest żadne brednie, tylko szczęście z mojej planety?
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść mu jego winę, jak i my odpuszczamy jego winowajcom. I nie budź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Dziękuję bardzo, Justyno. Kochani, prosiłbym was wszystkich o modlitwę za tego człowieka. Synu, czy mógłbym ci zadać pytanie, synu?
Syn Zorgu nasłuchuje na twoje pytanie.
Powiedz mi, synu, czy ty się szczepiłeś?
Tak, pamiętam, że moi rodzice wysłali mnie taki czyn. Jednak ja już wiem, że to skutkowało nieodwracalnymi złymi skutkami na mojej istocie.
Nie, synu, wydaje ci się, z tobą jest wszystko w porządku.
Jednak nie obawiajcie się.
Synu,
Szczęście do was nadchodzi.
z tobą jest wszystko w porządku. Jedyne, wydaje mi się, że ty jedyne, czego potrzebujesz, to szczerej, szczerej rozmowy z Panem Bogiem.
Ja nie czuję połączenia z Panem Bogiem, ale czuję połączenie z moją planetą Zorg! Gdyż ja czuję tą potęgę, która do mnie spływa i uderza moje serce. Czuję to zło tej planety, które owiewa was wszystkich.
Synu,
Nie bójcie się, gdyż to dobro do was przyjdzie.
synu, uspokój się. Zmów dziesiątkę różańca.
Imię... Nie! Nie!
Jeszcze raz. Zróbmy to razem. W imię Ojca i Syna.
Imię Ojca.
Dasz radę. Syna i Syna.
Imię Syna i Ducha Świętego.
Czy synu pomoc?
To było to.
Dziękuję bardzo, Justina. Ej, może porozmawiajmy na tematy prywatne. Czy posiadasz
Pędziłeś to zło ze mnie.
synu, czy posiadasz kobietę?
Nie posiadam. Jestem potężnym zorgownikiem, samotnikiem z planety Zorg o imieniu Zorgio.
A czy chciałbyś poznać jakąś kobietę?
Nie mam samotności. Nie potrzebuję. Jedyne szczęście, jakie mi się należy, to to, które przychodzi z mojej planety Zorg.
A powiedz mi, a mógłbyś mi zdradzić, gdzie ta planeta się znajduje?
Ale już jest lepiej. Znajduję się w dalekiej galaktyce. Nie potrafię opisać, gdzie dokładnie się znajduje. Jednak telepatycznie mogę widzieć ten sygnał i płynąć razem z tobą w dalekie obłoki. I tak dotrę do planety. Nie muszę dokładnie wiedzieć. Ona sama mnie wzywa, bym do niej dołączył. Gdyż tutaj jest właśnie portal do mojej planety.
Synu, ale muszę ci powiedzieć jedną rzecz, o której możesz nie wiedzieć i co wyprowadzi ciebie z błędu, że ta planeta nie istnieje.
Ona istnieje. Przemawia do mnie. Słyszę jej głos i szczęście. Zobacz. To jest właśnie droga, która do niej napływa.
Posłuchaj, kosmos nie istnieje. Nie ma czegoś takiego jak kosmos. Nie ma czegoś takiego jak wszechświat. Jedyne co, to istnieje nasza planeta Ziemia.
Kłamiesz. Nie ma takich szans.
Nie, nie.
Ja czuję ten głos, który spływa do mnie z niebios.
Rozmawiaj.
Jak to? Jak to może jej nie być?
To jest Pan Bóg.
O czym ty do mnie mówisz?
Pan Bóg. Rozmawiałeś kiedyś z Panem Bogiem? Ty z nim nie rozmawiałeś, ale On mówi do ciebie, bo się martwi.
Nie.
Jesteś jego dzieckiem, jesteś Synem Bożym.
Nie. Zorg istnieje. Nie, nie, nie. Zorg istnieje!
Synu, uspokój się!
To nie może być. To nie może być!
W imię Jezusa Chrystusa. Uspokój się! Niech diabeł z ciebie wyjdzie w tej chwili. Wyrzucam go z ciebie. Wypędzam go z ciebie. W tej chwili wyjdź z niego, zostaw tego biednego chłopaka w spokoju. Niech opuści planetę Zorro.
Co ty robisz za złe czary? To jest energia negatywna. Jak ty możesz dokonywać tych złych...
Wypędzam z ciebie diabła. Czy diabeł opuścił twoją duszę?
Nie. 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 To jest energia z środka planety Zorg. Pobieram ją, żeby móc zwalczyć zło tego świata. Wezmę jej więcej.
Powiedz mi, a co się znajduje w tej misce?
To jest kawa. Prosto z czeluści planety Zorg. To jest pokojowa planeta. Pełna dobra. Jednak całe zło zostało zapieczętowane w jej otchłani. W ramach zagrożenia zorgownicy pobierają z niej moc, żeby zwalczyć z tym, czym mają problem.
Była bardzo mała. Ale wydaje mi się,
Ja muszę.
synu, wydaje mi się, że ty możesz nie mieć osób wokół ciebie, które chciałyby ci pomóc. Powiedz mi, gdzie jest twoja rodzina?
Moja rodzina czeka na powrót tego ciała. Ale mam całą moc Zorgu, która spływa do mnie. Nie zniszczysz mojej wiary. Ona istnieje i przemawia do mnie. Ach!
Rozumiem. Posłuchaj, ja tutaj zaproszę pana psychologa tutaj. Aha, on rozmawia z kimś. Poczekaj.
Możemy poczekać. Z chęcią zobaczę, kogo chcecie przedstawić mi.
Nie widzę.
Jednak ja nie boję się nikogo. Potęga mojej planety będzie do mnie przemawiać ciągle. Ja się nie boję. I wy nie musicie się bać, gdyż ja jestem potężny Zorg. Potężny Zorg z planety Zorg i moja wiara nie zostanie złamana.
Nie. Mhm. Posłuchaj, ja myślałem.
Zaprezentuję ci to. Widzisz to zło, które teraz złapię?
Powiedz mi, czy masz kapustę kiszoną w domu?
Nie mam. Mam tylko tak zwane ogórki.
Posłuchaj. Musisz koniecznie, posłuchaj mnie! Diable, mówię do ciebie!
Ach!
Musisz pojechać do sklepu jutro, kupić kapustę kiszoną i zawsze musisz przed spaniem moczyć w niej nogi. Diabeł wychodzi, diabeł nienawidzi kapusty kiszonej.
Co jest w tych stopach, że są diabelskie? Czy mam z nimi walczyć? Nie! Wypędzaj się!
Hej. Ja pierdolę.
Hej.
Co to jest?
Witaj. Czuj to dobro, które do ciebie nadchodzi. Nie bój się. Czeka cię dobro. Ja ci je wysyłam.
Dzięki. Ej, to całkiem miłe w sumie.
Tak, czeka cię tylko dobro i gdy w to dobro uwierzysz, to będziesz potężny. Czeka cię sława, dobro, siła. Zło zostanie od ciebie zabrane i postawione przed sądem.
Dziękuję.
I wtedy pokażę mu moc dobra. Nie musicie się obawiać, gdyż zło zawsze przegra z dobrem.
Zajebiście.
Ja jestem potężny Zorro, potężny zorgownik. I ja wygram z całym złem tego świata.
Mega.
Ej, ale mogę ci się do czegoś przyznać, synu?
Razy trzy kochani.
Syn Zorgo osłuchuje.
Stanął mi.
Cieszę się. Należy wykorzystać tą okazję.
Wydaje mi się, że to jest sprawka diabła.
Twoje szczęście zostało ci wysłane.
Wyssij z niego zło.
Nie obawiaj się.
Wyssij z niego zło, Zorro. Uratuj go.
Ja czuję od niego tą złą energię. Pędzaj się to zło. Energia Zorgu da ci wszystko, czego pragniesz. Gdyż Zorg jest wszechmocny, Zorg jest dobry i Zorg jest najlepszy.
Najlepszy. Ej, mogę poprosić o lot statkiem, Zorro?
Dziękuję bardzo. Dziękuję, Belladonna.
Oczywiście. Rozpoczynam protokół światłości. Przeniesienie energii z Zorgu na Zorgolot. Teraz osiągamy nasz lot, gdyż teraz pędzimy razem w przestworzach. Nie obawiajcie się, płyniemy na naszą planetę Zorg.
Pędzimy.
Zmieniamy kurs, przyspieszamy tempa.
Zmieniamy.
Nie musicie się bać. Nie musicie się bać, gdyż ja, potężny Zorro, najlepszy zorgownik, płynie. Zostałem odesłany w energię zła, restrykcją live TikToka.
Dziękuję.
Jednak powróciłem, gdyż ja jestem potężny Zorro. Zawsze jestem. Zło zawsze ze mną przegra. Nie bójcie się.
Ej, mam pytanie, a ty mieszkasz w domu czy w bloku? Bo jak byłbyś moim sąsiadem, to już...
Te tajniki wiedzy nie są ci potrzebne, gdyż dobrą energię mogę dać ci w każdym miejscu.
Razy trzy kochani. Dokładnie.
O,
Ej, a tak szczerze, ty jesteś przyjebany? O co chodzi?
nie. Ja jestem najzdrowszy, gdyż jestem najszczęśliwszy, gdyż zostałem oświecony tą wiedzą, która do mnie przybyła.
A dobra, a to zadam ci inaczej, to ja ci zadam podobne pytanie. A ktoś, na przykład miałeś kiedyś taką sytuację, tak może przypadkiem, że tak ktoś się ciebie zapytał, czy jesteś pojebany właśnie. Miałeś kiedyś tak?
Słyszę to codziennie tutaj, na tych live'ach.
Dziękuję, Belladonna!
Nikt nie rozumie mocy, która się we mnie znajduje. Nie rozumie, że ja otwieram właśnie portal na naszą planetę, portal do szczęścia. I ja mogę również zabrać to szczęście i ją zniszczyć, gdyż ja mam potęgę dobra i zła.
Ej, a od kiedy ty masz tę potęgę?
Od kiedy została mi dana ta maska? Ta maska potrafi zajrzeć w przestworza poza tym światem i spojrzeć na moją planetę Zorg.
A kto ci dał tę maskę?
Została mi tajemnie wysłana. Nie znam. Zgaduję. Została wysłana przez moich rodziców z Zorgu, bym ja zrozumiał, jaki jest mój cel, że moim celem jest bycie i danie tu szczęścia.
Co ty pierdolisz?
Okej.
Nic nie pierdolę. Jestem dziewicą. Jestem potężny Zorro wysyłający wam szczęście. Nie obawiaj się, oczyszczę cię z całego tego zła. Nie musisz się bać, gdyż czeka cię dobro i więcej dobra przyjdzie do ciebie. To jest to, czego właśnie potrzebujesz.
Ej,
Co ty kurwa mnie pejczujesz?
a powiedz mi, dużo amanity dosypujesz? Dużo amanity dosypujesz?
Od ciebie czuję mniej negatywnej energii. Jednak brodaty mężczyzna, emanuje od niego zło. Zło! To jest wróg planety Zorgu. Jednak ja mogę go nawrócić.
Ej, ale słuchaj mnie, ty, Zorek, czy jak ty tam masz? Odpierdol się od Sebućka.
Ty bronisz negatywną energię? Czy ty również niesiesz miano złych istot chcących zniszczyć moją planetę?
Jaką twoją planetę? Ty nie masz żadnej planety. Człowieku, ty masz jedynie pokój bez klamek, choroszczy.
Ja pochodzę z planety Zorg. Choroszcz był moim domem, jednak zostałem odesłany, ponieważ nikt nie rozumiał mojego daru, jaki ja otrzymałem.
Ty, ale w Choroszczy ci dają te? Tyle kawy z amanitą?
Tak.
Klikaj bitwę. Dobra. Nie, ostatnio jeszcze jedną zrobimy. Bo to jest ciekawy przypadek. Dobra. Powiedz mi szczerze. Ej, ty mieszkasz sam czy z kimś?
No właśnie się pytałem, czy masz sąsiadów.
Jak mówiłem, jestem samotnym zorownikiem. Nie musicie się obawiać.
A masz sąsiadów? Nie, bo sobie, bo ja jakbym był twoim sąsiadem, to tak z całym szacunkiem do ciebie bym przyszedł i ci najebał.
Czekam. Dziękuję, Miłosz. No.
Wszyscy rozumieją, że moja potężna energia jest
Ale wjechali tam, kochani. U Cebućka.
Dziękuję za galaktyczkę!
tylko za dobra, by to...
Galaktyczką wylecieli.
Dziękuję pięknie, Belladonna!
No my też chcemy.
Dobra, ty, a
Galaktyczka dla Sobućka od Belladonci.
czemu ty nie mówisz R w ogóle i sobie dajesz nick Zorro, jak ty R nie mówisz?
Nie byłem świadomy ograniczeń mojego ciała.
Że nie mówisz R?
Asymilacja mojej duszy z mojej planety z tym ziemskim ciałem nie jest pełna, więc zostaję ograniczony. Słowa jak Zorro, Zork, Rabarbar, Rower są dla mnie
A jesteś hetero?
Ej, a umiesz tańczyć?
ciężkie. Jednak słucham.
Umiesz tańczyć? Masz jakiś taniec z Zorro?
Oczywiście, że umiem zatańczyć. Posiadam dużo gotowych tańców z mojej planety, gdyż to jest moje szczęście.
Przeżywaj szefka.
Nie musicie się obawiać. Szczęście na was czeka. To jest to, czego potrzebujecie, gdyż ja jestem potężny Zorro. Ja biorę od was nieszczęście, wizualizuję je i niszczę je za jednym ruchem.
Pani kurwa tak nie.
Daję mu złą energię i tą dobrą, gdyż ja niszczę.
Tak, chyba tak. Chyba twerkowa, nie?
Dziękuję pięknie, kochani.
Dobra, utkaj ten łeb.
4 osoby jeszcze.
Trzy różyczki.
Ej, ale ty tak, jak ty tak cały dzień w tym pokoju robisz, to tam musi jebać, co?
Tak, ograniczenia tego ciała dokonują nieodwracalnych skutków. Jednak ja się nie boję, gdyż dobra energia musi być wysłana.
Ej, ja mogę ci dać propozycję pewną?
Nasłuchuję cię.
Pojedziesz ze mną do kina? Chciałbym cię poznać.
Chciałbyś mnie poznać? Oczywiście. Z chęcią zaprezentuję ci to dobro personalnie. Wyślę ci tą pozytywną energię.
Dziękuję, Weroniczka.
Kochani, razy dwa, razy dwa mamy.
Nie obawiaj się. Przyjmę każde zaproszenie, gdyż ja nie boję się dawać szczęścia. Ja z chęcią cię poznam więcej.
Dziękuję, Sanderka, dziękuję podkop.
Pomogę ci zrozumieć moją planetę i jej potęgę.
Chłopie, ej, ty weź ty idź do kościoła, zanurz se łeb w wodzie święconej i porozmawiaj z księdzem, kurwa.
Dziękuję bardzo, Belladonna! Dziękuję pięknie, kochana. Dziękuję, Weroniczka!
Wynocha, księdzu! Nie chcemy cię tu!
Dziękuję pięknie, dziewczyny!
Do widzenia!
Razy dwa, kochani.
Kochane moje! Mua! Takie buziole wam wysyłam.
Dziękuję, podkop.
Co to jest za zła energia wokół mnie?
To nie jest zła energia, to tata po prostu przyszedł z pracy.
On jest daleko stąd. Nie musicie się obawiać.
No,
Ostatni raz wydobędę od was tą złą energię i
żabka naprzeciwko bloku to nie jest tak daleko.
Lanel, kurwa.
przyjmę ją do siebie.
Lanel.
Żabka naprzeciwko bloku to nie jest tak daleko.
Lanel, nienawidzę cię.
Jesteście wolni od zła, które was przejmowało. Nie obawiajcie się. Możecie iść i być wolni.
Ej, mam pytanie, mógłbym ci złożyć dziewicę w ofierze?
Jaka to dziewica?
Klaudia się nazywa.
Z chęcią przyjmę. Zapraszamy tu dziewicę. Jestem gotów dać jej szczęście i pokazać jej piękno Zorgu.
Tylko muszę...
Nie boję się.
Tylko obawiam się, że twoja... Tylko po prostu się obawiam, że twoja planeta, która jest dla ciebie całym światem, może zostać zalana, kiedy ją odkorkujesz.
Jakie zbrodnie ty do mnie teraz mówisz? Jak? Żadna. Nie! To się nie stanie. Zorg jest wieczny. Zorg jest potężny. I przetrwa wszystko, całe zło, całą nieczystą moc. Nie obawiajcie się. Ja się nie boję i wy się nie bójcie, gdyż szczęście wam daję. Nie obawiajcie.
Witam. Zapraszałeś mnie. Wezwałeś mnie do rozmowy. A więc słucham. No nie, dobra, kochani. Słuchajcie, tampujemy se, tak, super, wszystko. Z kim się łączymy? No. Ci życzę się przygotowaliśmy do rozmowy.
Dziękuję, Lanel, nienawidzę cię.
Kogo nienawidzisz?
Kurwa, nie, ja pierdolę, co to było, kurwa.
Co to było?
Przepraszam, Paulincze, ale Zorro.
Jak się zrobiło?
Planety Zorgów.